Na miejsca, gotów. O, słaby doping i dlatego to tak idzie. Nie, na początku, tak jak mówiłem, następuje dobieg, przerzut drabiny nad głowę, zacięcie z jednoczesnym wejściem na drabinę. Idziemy co dwa kroki. Tutaj jest siad i jednoczesnym wyrzutem. Kazałem mu wolno robić, ale nie nadążam mówić. I wejście na trzecie piętro. Kiedyś strażacy w starych kamienicach, jak Państwo zwrócicie uwagę, okna są bardzo wysokie. Kiedyś były drewniane parapety i właśnie wspaniale te kosy na tych drewnianych parapetach, tu są też drewniane, e, współpracowały. Znaczy, to już był koniec, jakbyście Państwo nie wiedzieli. E, dziękuję bardzo. Także na miejsca, gotów. I w międzyczasie też można. Zacięcie. Najtrudniejszym elementem jest zacięcie. Jeżeli nie wychodzi zacięcie, praktycznie cały start, podczas zawodów są dwa starty i trzeba przynajmniej raz dobrze zaciąć i wykonać płynnie całe zadanie. Tutaj ten element przeskoku na pięte, na piąte piętro wygląda <laughs> bardzo płynnie, bardzo ładnie. Natomiast